Witajcie moi kochani, to jest Park w bardzo dobrym składzie. Witam was bardzo serdecznie i chcę powiedzieć, że w Hejt Parku przewijają się osoby bardzo znane, osoby mniej znane, legendarni sportowcy, których znacie i do których macie często więcej pytań, a dzisiaj
Dawid Fazowski.
Witaj.
Cześć.
Słuchajcie, jego historia jest po prostu nieprawdopodobna. Publicysta, pisarz, autor książek i programów kulinarnych, podróżnik, historyk bez dyplomu i bynajmniej nie kucharz.
Nawet nie wiecie, ile mnie to kosztowało. I to nie kosztowało w sensie pieniążków. Nieważne. Ile to kosztowało wysiłku. I nie tylko mnie, ale nawet innych ludzi.
Czemu po tylu podróżach zdecydował się pan osiąść właśnie w Dalmacji?
W Dubaju, powiem wam tak szczerze, taksówki są tanie. Można nawet porównać do cen polskich. Wyobraźcie sobie, że każdy przystanek jest klimatyzowany. W ogóle w Dubaju spotkacie każdą narodowość świata. Tak się żyje w krajach muzułmańskich.
Coś się w tobie zmieniło? Chcesz jakby zacząć nowy rozdział? Dobrze to rozumiem?
Mam paranoję i dalej się boję o swoje życie. Zdałem sobie sprawę, że to jest samobójstwo. Nie warto. Trzeba żyć. Najważniejsze jest to, żeby po prostu żyć. Jest chujowo, ale stabilnie.
Oczywiście, że sukcesem było wszystko, co robiłeś, tak? Opowiedz, jak do tego doszło.
Ogólnie między 10 a 12 rokiem życia zdarzało mi się robić bimber, wino, różne dziwne rzeczy. Ja jestem urodzonym przedsiębiorcą. Antykomunistyką i tym się chciałem kierować do końca życia. Może nielegalne, to mam to w dupie, bo kurwa co mi zrobią?
Tu my się nie boimy w kanale sportowym. Mam dziewczynę i nie wiem, jak zachęcić ją do seksu, bo jest niezdecydowana. Proszę pomóc, jak to zrobić.
Jakbyś miał jaraczkę, kwiaty konopi indyjskiej, taki bukiet jej spraw i będzie zadowolona.
No i najlepsze 3K, kino, kolacja, kopulacja. Czujesz rezerwy, że możesz być dużo, dużo jeszcze lepszy? Czy jesteś w stanie coś jeszcze rozwinąć?
Osiągnąłem swój cel. Nie z wszystkiego jestem zadowolony, przede wszystkim z siebie, ze swojego zachowania, ze swojej depresji, do której niejednokrotnie dochodziło podczas mojej podróży. Więc no, co mam powiedzieć? Jeden chuj.
To prawda, że podglądał pan dziewczyny, jak się przebierały?
Jakie to jest piękne, Boże, jedyny. Pewnie nie jedna by myślała, że to kompleks, a mnie się to podoba. Ogólnie rzecz biorąc, ja mam taką dziwną słabość, można to nazwać.
Napisała do mnie najpiękniejsza kobieta, jaka w życiu widziałem. Piękne ciało, piękne pośladki i biust, włosy do pośladków i usta idealne. Okazało się, że to trans. Tak, tak było, no. Trans. Pan świetnym kucharzem i autorytetem kulinarnym dla mnie i dla większości Polaków. Mega szanuję. A co z wódką, jaką by pan polecił? Czy nadal się panu zdarza pić?
Nie ma lepszej wódki, nie ma lepszej wódki na świecie od Russian Standard. To jest wódka najlepsza, jaka istnieje w ogóle na całym świecie. I wiecie, ile ona kosztuje? Mniej niż 15 zł. Polska wódka mniej niż 15 zł. Made in Poland.
Czy to prawda, że lubi pan wsadzać piętę w gorący kaloryfer i krzyczeć, że jest na Casablance?
W Aleksandrii. Trwało to o ponad pół roku. Ale najważniejsze, że się udało, że przeżyłem i że no jak widać wszystko jest możliwe.
No pewnie. Ja mam szansę na zaliczenie Mia Khalifa nawet. Pozdrawiam serdecznie. Tulejarzy. Trzymajcie się tam, nie powiem za co. Znaczy, no, Hejt Park, ale jak to w moim przypadku zawsze on się przemienia w Love Park.